Cześć, ja nazywam się Kamil Hutyra i witam Cię na naszym kanale, gdzie wspólnie zastanawiamy się, co zrobić, żeby zostać lepszym piłkarzem. Dzisiaj pokażę Ci trzy najczęstsze błędy wykonywane w pojedynkach jeden na jeden. Jeżeli je wyeliminujesz, gwarantuję, że poziom wygranych przez Ciebie pojedynków na pewno wzrośnie. Po prostu będziesz wygrywał więcej pojedynków. Kiedy grałem w klubach, wielu trenerów mówiło mi, że muszę wygrywać pojedynki. Nikt jednak nie mówił konkretnie, jak to zrobić, a w momencie, kiedy coś nie po naszej myśli, po prostu pojawiały się straty, no to było bez straty, nie kiwaj, nie było konkretnych wskazówek. Dlatego sam zacząłem się zastanawiać, co mogę zrobić, żeby wygrywać więcej pojedynków, jakie błędy mogę wyeliminować, żeby tych pojedynków wygrywać więcej, żeby być w tym wszystkim bardziej skuteczny. Analizowałem swoją grę, patrzyłem na to, jak grają moi koledzy, a także analizowałem moich podopiecznych, z którymi współpracuję. I zauważyłem trzy najczęstsze błędy, które pojawiają się w grze jeden na jeden. I dzisiaj Ci o nich powiem, pokażę, co można zrobić, żeby je wyeliminować i dzięki temu po prostu zaczniesz wygrywać więcej pojedynków, jeżeli wdrożysz to, co sobie dzisiaj powiemy. Pierwszy najczęściej występujący błąd to brak wykorzystania swojego ciała w grze jeden na jeden. To jest element, który wpływa na naszą grę zarówno w grze defensywnej, ale także w ofensywnej i jest w stanie po prostu zmienić losy całej akcji i od tego wszystkiego bardzo często zależy to, czy dany pojedynek wygramy, czy też nie. To, że jest to towar deficytowy, no to możemy de facto przekonywać się na codziennych przykładach, ale także na wypowiedziach ludzi, którzy gdzieś w tej piłce zaszli trochę dalej. Jest to na przykład Jarosław Jach, który ma porównanie zarówno Premier League, jak i Ekstraklasy i mówił, że nawet piłkarze na najwyższym poziomie rozgrywkowym w Polsce mają czasem z tym problem. Więc to tylko pokazuje, jak duży deficyt w tym jest i jak bardzo trenowanie tej umiejętności może przełożyć się później na lepsze wyniki dla nas. A na dowód tego, że ta umiejętność jest kluczowa w tym, żeby wygrywać takie pojedynki, no to wystarczy spojrzeć na takiego piłkarza, który ostatnio dołączył zresztą do Hall of Fame Premier League, Edena Hazarda. trzydziestoczterolatek, no już niestety skończył swoją karierę, ale mierzący nieco ponad sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu, świetnie pokazywał, jak można wykorzystywać tą grę w kontakcie, używanie swojego ciała do wygrywania pojedynków i co ciekawe, nie robił tego w defensywie, tylko w ofensywie. Uznawany za jednego z najlepszych dryblerów w historii piłki nożnej, Eden Hazard, który właśnie tą grę w kontakcie wykorzystywał. I jest taka bramka, która jest de facto już legendarną bramką Premier League, gdzie on od połowy boiska przeszedł z czterema czy pięcioma piłkarzami Arsenalu, gdzie tam jeden obrońca się po prostu od niego odbił. I to pokazuje, na jakim poziomie on miał wypracowany ten nawyk gry w kontakcie i na jakim poziomie on potrafił używać swojego ciała. Ale przykładów jest mnóstwo. Mnóstwo jest takich jego bramek, mnóstwo jest takich jego udanych driblingów, gdzie on tylko pokazywał, jak się powinno wykorzystywać swoje ciało do tego, żeby wchodzić w kontakt z przeciwnikiem i przechylać pojedynek jeden na jeden na swoją korzyść. I to jest element, który pozwoli Tobie być skutecznym w pojedynkach jeden na jeden i na pewno zwiększy współczynnik wygrywanych przez Ciebie pojedynków jeden na jeden. Więc pierwszy błąd to jest brak wchodzenia w kontakt. I co możesz zrobić, żeby go naprawić? Wypracować u siebie nawyk i nie bać się po prostu tej gry w kontakcie, bo są też zawodnicy, którzy się jej boją, natomiast tutaj się nie ma czego bać. Piłka nożna jest sportem kontaktowym, to jest naturalne. Jeżeli na początku jest trudno, wchodź w kontakt, Aż czasem się do tego przyzwyczaisz i będzie ci po prostu łatwiej. Drugi błąd, który najczęściej pojawia się u zawodników, to jest robienie wszystko w jednym tempie w pojedynku jeden na jeden. I teraz wyobraź sobie sytuację. Mamy dwóch zawodników. Jeden zawodnik dostaje piłkę i zawsze zaczyna biec jak najszybciej do przodu. Tu są obrońcy gdzieś po drodze, tak, jest obrońca, tu jest obrońca i on po prostu biegnie jak najszybciej do przodu i mówi jadę z tym i jedzie. I jest drugi zawodnik, czyli on dostaje piłkę i ten zawodnik widzi obrońcę, jest też drugi obrońca i on prowadzi. Prowadzi powoli i nagle zmienia kierunek w wolną przestrzeń. I teraz jak myślisz, który z tych zawodników wygra więcej pojedynków jeden na jeden? Odpowiedź jest chyba oczywista, że zawodnik numer dwa. Jeżeli robisz wszystko w jednym tempie, jesteś przewidywalny. Tak jak na tym przykładzie, który sobie tutaj omawialiśmy. Zawodnik, który dostaje piłkę i zaczyna od razu biec do przodu, nie patrząc na to, co się dzieje i starając się bazować tylko i na swojej szybkości, to niezależnie od tego, czy on jest mega szybki i po prostu biegnie na sprincie, czy robi to trochę wolniej, to nie ma elementu zaskoczenia, jest przewidywalny. Wiemy, co zrobi, bo jak on już jest w pełnym biegu, no to raczej nic innego się nie wydarzy, więc on po prostu będzie biegł i wiemy, jak go skasować, bo wystarczy, że wejdziemy w jego tor biegu i już po prostu jest nasz. Natomiast drugi zawodnik, który naprowadza na nas i w pewnym momencie zmienia kierunek, to u niego jest ta nieprzewidywalność, która później decyduje o tym, że on wygrywa więcej pojedynków jeden na jeden. Czyli przewidywalność wpływa na to, że obrońca wie, co my zrobimy i przez to jest mu po prostu łatwiej zareagować i łatwiej odebrać nam piłkę. Kiedy jednak zmieniasz tempo, wykorzystujesz pauzy, nagłe zmiany kierunku, przyspieszenia czy krótkie zatrzymania, no to jesteś nieprzewidywalny. I to później wpływa na to, że obrońca nie wie, co ty zrobisz. Jeżeli zwalniasz tempo, później wystrzelisz, to on też nie jest na to gotowy, no bo to ty decydujesz, kiedy zmieniasz kierunek i kiedy zmieniasz tempo biegu. Więc to później wpływa na to, że wygrywasz więcej pojedynków jeden na jeden. I możemy sobie także zobaczyć przykład, bez względu na to, na jakiej pozycji grasz, czy jesteś środkowym obrońcą, czy środkowym pomocnikiem, gdziekolwiek jesteś na boisku, to zawsze te działania występują. My tu akurat rozrysowaliśmy sobie przykład skrzydłowego, ale wystarczy spojrzeć na Paulo Cubarsiego. Jest to zawodnik bardzo młody, F C Barcelony, środkowy obrońca i on także wykorzystuje pauzy w grze. Dlaczego? No bo on czasem dostaje piłkę i on się zatrzymuje z piłką. Czeka, aż obrońca do niego podbiegnie i wtedy zmienia tempo i zaczyna wprowadzać. I to też jest element zmiany tempa, który wpływa na to, że wygrałeś pojedynek jeden na jeden, bo minąłeś linię obrony przeciwnika. Czyli Paulo Cubarsi to jest fajny przykład dla stoperów, którzy mogą to wykorzystywać do swojej gry, no bo takie zatrzymanie i później nagłe wprowadzanie także myli przeciwnika. I to jest umiejętność kluczowa i często trenerzy krzyczą w tempie, w tempie. Jak jest wszystko w jednym tempie, no to jest problem, bo nie ma elementu zaskoczenia. I to jest element, zmiana tempa biegu, nie musisz być demonem prędkości, musisz być najszybszy na świecie, ale możesz wygrywać pojedynki jeden na jeden dzięki tej zasadzie, dzięki wyeliminowaniu tego błędu, o którym sobie powiedzieliśmy. Wykorzystuj pauzy, wykorzystuj przyspieszenia, wykorzystuj zmiany kierunku i zmieniaj w nich tempo, a to spowoduje, że będziesz wygrywał więcej pojedynków jeden na jeden. I wreszcie trzeci, najczęściej pojawiający się błąd w grze jeden na jeden to poleganie na zwodach. Wielu zawodników ma takie przekonania, że szczególnie w młodym wieku, wielu zawodników ma takie przekonania, że no ja muszę umieć zwody, no bo one mi pomogą wygrywać więcej pojedynków jeden na jeden, że ja muszę robić przekładki, będę robił ruletę, rabonę, <laughs> Rabonę może nie, no bo Rabona to do tego nam się nie przyda, ale będę robił ruletę, sombrero, rainbowa i to mi pozwoli wygrywać pojedynki jeden na jeden. No nic bardziej mylnego. To, że ktoś potrafi niesamowite przekładki, jest super, bo to jest trenowanie techniki, trenowanie koordynacji i to jest jak najbardziej fajne jako jakiś taki dodatek, jako takie urozmaicenie gry i ewentualnie nauczenie się czegoś, żeby coś wykorzystać sobie w meczu dla takiej własnej satysfakcji. Ale to, że potrafisz niesamowite zwody, to, że potrafisz zrobić przekładki, no nie zawsze przekłada się na skuteczność w grze jeden na jeden, a nawet powiem więcej, że nie przekłada się po prostu na skuteczność w grze jeden na jeden, bo takich działań w pełnym biegu w meczu pod presją rzadko kiedy jesteśmy w stanie zrobić. W grze jeden na jeden powinien prowadzić Cię Twój instynkt, ale żeby pracować nad tym instynktem, to właśnie powinniśmy skupić się na trzech, czterech elementach, które mają dla nas największą skuteczność. Na przykład ja sobie wybrałem takie zwody, które najczęściej wykonywałem i które były dla mnie najskuteczniejsze i dzięki nim, dzięki trenowaniu tylko i wyłącznie tych zwodów, stałem się w nich po prostu bardzo dobry i one już się działy z automatów na meczu. Czyli nie myślałem o tym, a że teraz zrobię la croquetę, tylko teraz po prostu robiłem przekładkę, wychodziłem z tego i nie było problemu. Nie myślałem nad tym, że biegnę na gościa i o, teraz będę robił zwód pojedynczy, czy podwójny, czy balans ciałem do tego, żeby go zgubić, tylko po prostu biegłem, naprowadzałem na niego i patrzyłem, co się wydarzy, tak? I w pewnym momencie zmieniałem tempo, zmieniałem kierunek biegu za pomocą też zwodu, który mi w tym pomagał, no i dzięki temu wygrywałem pojedynek jeden na jeden. Nie musisz trenować tysiąca zwodów, wystarczy, że opanujesz sobie trzy cztery, które będą dla ciebie skuteczne w meczu i później będziesz szlifował je w sytuacji meczowej, pod presją, do tego, żebyś potrafił je użyć już automatycznie, a nie tylko w momencie, kiedy będziesz nad nimi myślał, bo często jest tak, że w meczu nawet jak się zastanawiamy, a teraz zrobię to, teraz elastiko, teraz to, teraz tamto, no to ciężko nam będzie to zrealizować. I gwarantuję Ci, że zawodnicy tacy jak Ronaldinho, Neymar, Lamine Yamal, to są zawodnicy, którzy raczej nie myślą nad tym, co zrobią, że biegną na zawodnika i myślą, no dobra, teraz robię rainbowa, później zrobię sombrero po rainbowle, a później to uderzę z woleja w samo okienko. To raczej wychodzi po prostu naturalnie, więc ćwicz zwody, opanuj sobie trzy cztery, które są dla Ciebie najbardziej skuteczne, w których czujesz się najlepiej, które będą dla Ciebie uniwersalne do tego, żeby używać w różnych sytuacjach i na nich opieraj swoją grę. Do nich dodawaj zmiany tempa, balansy ciałem, tak żebyś był jeszcze bardziej skuteczny w swoich pojedynkach jeden na jeden. Więc podsumowując wszystko, co sobie dzisiaj powiedzieliśmy, trzy elementy hamują Twój rozwój w pojedynkach jeden na jeden i hamują Twoją skuteczność w wygrywaniu tych pojedynków. Pierwszy, wejście w kontakt. Musisz nabrać nawyk wejścia w kontakt z przeciwnikiem do tego, żeby wygrywać więcej pojedynków. Drugi błąd, wszystko robione jednostajnie. Czyli mamy drugi błąd, że wszystko robimy jednostajnie, wszystko w jednym tempie, nie ma momentu, w którym jesteśmy nieprzewidywalni dla przeciwnika. Jeżeli prowadzimy i robimy to wszystko w jednym tempie, no to nie wygramy pojedynku, a na pewno nasze szanse będą dużo mniejsze. I trzeci błąd to trenowanie tysiąca zwodów, które później nie mają żadnego przełożenia na nasz mecz. Nie opierajmy swojego driblingu, swoich pojedynków jeden na jeden na zwodach. Starajmy się to robić za pomocą nieprzewidywalności, za pomocą zmiany tempa, za pomocą zmian kierunków i opanujmy trzy cztery Zwody, które później będziemy w stanie robić w meczu automatycznie i będą po prostu dla nas naturalne. Ode mnie na dzisiaj to by było tyle. Ja natomiast zachęcam Was do tego, żeby dołączyć do najbardziej dynamicznie rozwijającej się społeczności piłkarzy w Polsce, grupy na Facebooku Piłkarz trzysta sześćdziesiąt, do której link znajdziecie w komentarzu. Tam codziennie o dziewiętnastej trzydzieści publikujemy posty, wartościowe treści, które pomagają Tobie zostać lepszym piłkarzem. Zachęcam Was także do tego, żeby odebrać swoją aplikację Vision Pro po zapisie do newslettera, gdzie także co tydzień w poniedziałek pojawiają się wartościowe materiały, analizy, elementy, w jaki sposób można poprawić swój trening indywidualny i co zrobić, żeby zostać lepszym piłkarzem. Ja Was zachęcam do tego, żeby udostępnić ten film swojemu koledze z klubu, tak żeby mógł poznać te trzy błędy i sprawdzić, czy one nie występują w jego grze, a co za tym idzie, żeby mógł stać się lepszy, a jeżeli on się będzie lepiej rozwijał, to Ty też się będziesz lepiej rozwijał. Ja Wam dziękuję za dzisiaj, do następnego, trzymajcie się, cześć!